Wielu przedsiębiorców zastanawia się nad tym, aby przenieść swoją działalność do internetu, chociażby na platformę Allegro. W związku z tym zgłosiła się do mnie jedna osoba jakiś czas temu, która poprosiła mnie o przeprowadzenie właśnie tej konfiguracji i założenia konta Allegro. I chciałbym Ci w tym materiale przedstawić ten proces od początku, krok po kroku. Także serdecznie zapraszam do oglądania i lecimy z tematem. Dla osób nowych na kanale polecam odebrać darmowego e-booka na naszej stronie o tematach zarabiania. Polecam również rozważyć subskrypcję, a jak macie pytania, uderzajcie mailem lub na Instagramie. Moi drodzy, jak zwykle zaczynamy od samych podstaw. Jeżeli chcecie utworzyć innego maila pod właśnie Allegro jakby, to najlepszą platformą jest int kropka p l. Dlaczego? Dlatego, że nie trzeba tu podawać numeru telefonu, a często na Gmailu jak zakładasz swojego maila, to masz taki problem właśnie, że jest wymagany ten numer telefonu, a jak podasz taki numer, który użyłeś wcześniej, no to wyskakuje błąd. Także polecam tą apkę tutaj, działa ona nieprzerwanie tam od czterech lat, używam jej też do innych tutaj biznesów. int kropka p l. Można tutaj zakładać konto, więc przechodzimy do zakładania konta. Po utworzeniu naszego konta na platformie int kropka p l będzie wyglądało ono mniej więcej tak. Będziemy mieli tutaj pustą skrzynkę, pierwszą wiadomość od zespołu int kropka p l i możemy teraz przejść właśnie do tworzenia naszego konta na platformie Allegro. Tworzymy oczywiście konto firmowe, jeśli chcemy być jako firma, i konto zwykłe, jeżeli chcemy sprzedawać indywidualnie, czy też prowadzimy działalność nierejestrowaną. Dlatego też właśnie klikamy tutaj i przechodzimy przez ten cały proces, podajemy swoje dane. Następnie po wpisaniu N I P u oraz danych tutaj system przeniesie nas tutaj do strony, czy chcemy kupować, czy chcemy sprzedawać może. I oczywiście jeśli chcemy sprzedawać, to wybieramy sobie tutaj. Następnie musimy oczywiście zweryfikować nasz rachunek bankowy. Pamiętaj, że ten rachunek musi być dokładnie taki sam, jak jest wpisany w Twoją firmę, założony na Twoją firmę w zasadzie, bo w innym wypadku nie przejdzie ta weryfikacja, nie możesz po prostu podać rachunku na inne dane osobowe, bo Allegro ma do tego wgląd i to szczegółowo zawsze sprawdza. Później musisz sobie tutaj jakby ustawić, jakiej weryfikacji będziesz podlegać. Jest to coś nowego, co zostało niedawno wprowadzone. Większość osób początkujących sprzedawców będzie się tutaj kwalifikowało raczej do tej opcji. Możesz sobie tu przeczytać pięć do dziesięciu transakcji w miesiącu, no to taka dosyć mała ilość, tak? Ale jak już masz powiedzmy cztery tysiące po jednej na jednej transakcji, będzie przekraczać powiedzmy takie kwoty twojej tutaj twoja sprzedaż, no to musisz wybrać taką weryfikację pełną i ona wymaga przesłania dokumentów. Jeżeli masz coś mniejszego, raczej wybieraj zawsze to. Jeżeli wybierzesz źle, to na pewno Allegro do Ciebie napisze i będzie wymagało przesłania tych dokumentów. No i w zasadzie ostatnią rzeczą w naszej podstawowej konfiguracji konta Allegro jest to ustawienie warunków zwrotów, warunków reklamacji i ustawienia dostaw. Teraz sobie to właśnie zrobimy wszystko po kolei. Dlatego też wchodzimy w zakładkę tutaj e, warunki zwrotów. Generalnie we wszystkich trzech zakładkach, które tutaj właśnie odpalimy, nie ma żadnej filozofii, ale Ci tak pokrótce pokażę.
Nazwa warunków zwrotu to jest wgląd tylko i wyłącznie dla Ciebie, jak sobie nazwiesz te warunki zwrotów, bo może być tak, że dla oferty A będziesz miał pewne warunki inne, a dla oferty B też inne. Dlatego też możesz sobie selekcjonować i tworzyć kilka warunków zwrotów, tak samo z reklamacjami i cennikami. Wybierasz sobie, czy zwrot jest możliwy, ograniczony czy wyłączony. W przypadku na przykład produktów cyfrowych mógłby być on ograniczony, ponieważ wtedy klient kupuje coś, co otrzymuje od razu na maila i może on już to zużył, dlatego też było, mogłoby to być niemożliwe, tak jak w przypadku moich biznesów, które pokazuję na kanale. Ale w większości firm oczywiście zwrot jest możliwy. Czas na odstąpienie od umowy domyślnie czternaście dni zgodnie z polskim prawem. Kupujący pokrywa koszt, czy sprzedający, czy nie wiadomo, tutaj możemy też zaznaczyć. Um, oczywiście adres do zwrotów możesz wpisać dokładnie ten sam, który podawałeś na swoim Allegro. Um, także tutaj nazwa odbiorcy, wszystkie tutaj dane, kontakt, czyli numer telefonu, adres e-mail i tutaj też dodatkowe informacje, które warto sobie tutaj pozaznaczać i przeanalizować. Kolejna zakładka, tutaj właśnie to są warunki reklamacji. Nazwa dla warunków reklamacji, tak samo jak właśnie tutaj, wpisujemy sobie to, czym będziemy interpretować właśnie te warunki reklamacji. Ile lat ma klient na reklamację, czy to są dwa lata, czy więcej niż dwa lata. Adres podobnie możemy ten sam. Jeżeli procedura reklamacji jest jakaś bardziej zaawansowana, czy też masz jakieś dodatkowe uwagi, wpisujesz właśnie tutaj te wszystkie uwagi. I ostatnia rzecz z tych podstawowych jest to cennik. Nazywasz sobie swój cennik dostaw. Wiadomo, że dla rzeczy o większym gabarycie ten cennik może się różnić niż dla jakichś małych, że tak powiem, przedmiotów. W związku z tym właśnie tutaj ustawiasz sobie cennik, możesz go nazwać cennik przykładowo dla rzeczy większych, mniejszych i tutaj sobie wybierasz, masz też opcję wysyłki elektronicznej, jakbyś sprzedawał produkty cyfrowe. Tutaj są metody dostawy takie właśnie dla normalnych produktów, czyli D P D na przykład, kurier InPost, który jest najbardziej praktycznie popularny. Są też paczkomaty, tutaj jest w odbiór punkcie, paczkomaty InPost, opłata z góry, wpisujesz sobie pierwsza sztuka, ile kosztuje, jaka jest maksymalna liczba sztuk i to wszystko sobie tutaj oczywiście zapisujesz. Po przejściu tych wszystkich procesów prawidłowo musisz odczekać, odczekać około jeden do dwóch dni po to, aby Twoje konto zostało zweryfikowane przez Allegro. Chodzi o ten przelew złotówki i wybierasz sobie później tutaj opcję, czy chcesz jednocześnie oferty wystawić przykładowo ze swojego sklepu za pomocą jakiegoś pliku C S V, czy też właśnie wybrać, wystawić na początek jakieś pojedyncze oferty, czy przez A P I Allegro. To będziemy sobie już omawiać w innych materiałach, ale jeśli chodzi o konfigurację i podstawowe założenie konta, będzie to dzisiaj na tyle. Subskrybuj kanał, sprawdź inne materiały odnośnie Allegro. Pamiętaj, że jest masa wiedzy na moim kanale, kanale, dlatego też odsyłam Cię właśnie na mój kanał i serdecznie zapraszam.